Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na w w w kropka meble ziobro kropka p l.
Bardzo zadowolony.
Adam.
Były to równe skoki, pozwoliły dać nam drugie miejsce, więc jestem zadowolony.
Dobra, a tak serio, jak byś ocenił młodszych kolegów? Tak po koleżeńsku właśnie, nie jako młodszych.
No nie takich młodych, no nie róbcie mnie takim starym.
Młodszych, nie mówię.
<laughs> Nie no, myślę, że całkiem fajny konkurs, na pewno bardzo udany. Drugie miejsce jest naprawdę wspaniałym miejscem i trzeba być zadowolonym bardzo, bardzo mocno. Oczywiście wiem, że wam nigdy nie dogodzi. Liczyliście na to pierwsze miejsce, ja tam gdzieś po cichu też liczyłem, ale to jest sport i po prostu trzeba skakać równo. No, tak jak dzisiaj Piotrek skoczył dwa piękne skoki, super skoki. Jak popatrzycie w wyniki, zająłby pewnie drugie miejsce zaraz za Peterem Prevcem. E, Maciek by był piąty, <laughs> znów piąty. E, Kamil oczywiście ten pierwszy skok bardzo, bardzo spóźnił. Ten skok nie był zły, ale jakby był trafiony, no to wtedy by była rakieta. Drugi skok bardzo dobry. Myślę, że Dawid zrobił swoją robotę i cóż, e, trzeba być bardzo zadowolonym, skoncentrowanym na jutrzejszy konkurs, który e, jest kolejnym u nas, indywidualnym. Sześciu zawodników e, wystąpi. No i cóż, trzeba za nich trzymać kciuki, a oni muszą pokazać, że, że są mocni.